Dzień dobry, drogie wodniki, witam Was serdecznie. O, i zapomniałam o świeczce, poczekajcie sekundę. Dobra, już mamy. E, moi drodzy, zapraszam do czytania Waszego dwutygodniowego, szóstego dziewiętnastego listopada. To jest ten czas, który sprawdzamy. Sprawdzamy sobie energię ogólne, miłość, pracę. E, jedna uwaga, bo kilka takich komentarzy się czasami pojawia, chciałabym to wyjaśnić. E, energia listopadowa jest energią ogólną. Jest to taki parasol na cały miesiąc energii, która nam wychodzi i na ten czas mieliście już czytania. Natomiast kiedy patrzymy sobie w skróconym czasie, kiedy bardziej sprzężamy tą energię, wychodzą czasami um, mniej spójne z takim bardzo rozciągniętym przekazem, bo może być energia wysokowibracyjna, może być energia niskowibracyjna, e, czyli powiedzmy sobie, że te wysokie energie są czymś pozytywnym, te niskie wibracje powiedzmy sobie, że są dla Was większym wyzwaniem. E, I nagle okazuje się, że w dwutygodniówce wychodzą jakieś same pozytywy albo część negatywów i jak to się ma do tego listopada. Tak jak wspomniałam, listopad się nam rozciąga na cały długi miesiąc, a to są czytania uzupełniające i doprecyzowujące dokładnie tą energię. Także bierzcie to też pod uwagę. To są czytania, które mają Wam uzupełnić właśnie te luki i dopowiedzieć, o co tak naprawdę chodzi, co się dzieje. Dobra, już nie gadam. W opisie do filmu macie wszystkie informacje dotyczące zasad ogólnych. Pamiętajcie, że czytanie może nie rezonować ze wszystkimi. I też pamiętajcie, drogie wodniki, że znajdziecie tam informacje odnośnie czytań prywatnych, opisy talii, które są używane w czytaniach. No i co jeszcze mogę Wam powiedzieć? No chyba już. Chyba już skaczemy do Waszego czytania po prostu, czyli sprawdzamy, co dla Was, moi drodzy, od szóstego do dziewiętnastego listopada. Co się tutaj dla Was wydarza. Ok, energia ogólna dla Was. Kochankowie. Hmm. Co odchodzi? Dziewiątka kielichów. Co przychodzi? Paź mieczy. Mhm. Wyzwanie. Dziewiątka denarów. Hmm. I do tego mamy um, rydwan na spodzie. Zobaczmy, co jeszcze mają dla Was karty wyroczni. Książę tęczy, rekompensata, wytrwałość. To jest jedna energia, która nam się tutaj pojawia. Mm.
No, chodź tu. I mamy, słuchajcie, moim zdaniem to jest, to jest drze-, drzewo? Czy to jest burza? To jest chyba burza. E, karta numer sześć, poczekajcie, już sprawdzam, co to jest dla Was. Hmm, to jest chyba burza jednak. Nawet żebym chciała, no tak, bo drzewo jest... <clears throat> To są w ogóle chmury. <laughs> um, Niepewność, um, niezrozumienie, wątpliwości, brak pewności siebie i ukryte sekrety. Zaraz Wam wszystko powiem. E, więc tak, zacznijmy sobie od um, rydwanu. Mocno sprawy Wam ruszają do przodu. To przede wszystkim. Niezależnie od tego, czy chcecie, czy nie chcecie, niektórym pewne sprawy mogą ruszyć dzięki fizycznej wręcz podróży bądź przemieszczania się. Tu jest też potrzeba, słuchajcie, takiego balansu i opanowania mm, równowagi energii. I trochę mam takie wrażenie, że będą, nie wiem skąd mi się to bierze, ale trochę mam wrażenie, że będą u Was różne okoliczności się działy i one będą nieco przyspieszać pewien bieg wydarzeń albo mobilizować Was do tego balansu, ponieważ, yy, nie ponieważ, z uwagi na to, że nawet nie to. Chciałam powiedzieć, że będą te sprawy przychodzić do Was z zewnątrz. Tak jakbyście nie mieli na pewne rzeczy wpływu. Ale to jest pozytywna energia. Chociaż nie wszyscy mogą ją odbierać pozytywnie. Kochankowie, energia przede wszystkim miłości, energia decyzji, wyboru. To nie jest karta mówiąca o trójkącie. Dla niektórych z Was, jeśli to ma znaczenie, przynajmniej w tej talii. To jest karta, która raczej mówi o uzdrawianiu relacji, o zdrowej relacji i o y, takiej relacji, nad którą y, też czuwają pozytywne siły. Oczywiście też w kontekście decyzji, podejmowania decyzji. Więc przed Wami jest jakaś bardzo ważna i istotna decyzja, chociaż ja mam wrażenie właśnie przez te chmury, które też nam się tutaj pojawiają, że nie do końca jesteście pewni, albo możecie mieć jakieś wątpliwości przy tej decyzji, albo w relacji możecie mieć jakieś wątpliwości, może w Was się siać czasami niepewność, czy ona na mnie kocha, czy ona na mnie chce w ogóle. Um, Tu mamy też oczywiście bliźniacze płomienie i mamy też lustro, czyli pamiętajcie, że w kochankach akurat w tej karcie możecie się nawzajem odbijać i te wątpliwości, w które Was się pojawiają, albo w ogóle pojawiają się dookoła jakiejś relacji, mogą mówić o mm, tym, że odbijacie swoje niepewności, być może nawet niektórzy kompleksy. To, co odchodzi, to dziewiątka kielichów. To jest energia niezależności emocjonalnej, szczęścia, też szczęścia takiego akurat na tej karcie i w tej talii szczęścia rodzinnego. Tutaj też jest kobieta w ciąży przedstawiona, więc czasami chodzi o więzy rodzinne, o nawet ciążę, czyli takie mocne skupienie na kolejnych pokoleniach, na dzieciach, na cieple w ogóle takim rodzinnym, wszelkiego rodzaju imprezy, bądź też pewnego rodzaju też celebracje i taka radość też własna, bo zwróćcie uwagę, że przede wszystkim mamy tą osobę na pierwszym planie, te pozostałe jak gdyby ją wspierają, cieszą się, ale to odchodzi na rzecz pazia mieczy, czyli osoby, która zdobywa wiedzę, zdobywa informacje. I to jest takie dla mnie ciekawe, dlatego że z jednej strony zostawiacie część emocji za sobą, albo te emocje odchodzą na rzecz wiedzy, informacji. Tu jest oczywiście przedstawiona na karcie osoba, która się dokształca, uczy. Dla niektórych z Was może też tak być, akurat w tej talii, ale to też przede wszystkim pokazuje osobę, która jest ciekawa. Czyli tak jakby karty dawały do zrozumienia, że może tutaj chodzić o decyzję postawienia trochę bardziej na siebie, dlatego że w wyzwaniu macie dziewiątkę denarów. To jest niezależność finansowa, obfitość też, być może własna jakaś działalność gospodarcza, bądź też działalność zarobkowa. Stawianie po prostu na siebie, tak? I, i tutaj mamy decyzję, która mówi o tym, że okej, rodzina, bliscy, przyjaciele, bycie wspólne teraz przestaje być dla mnie ważne. Teraz dla mnie jest ważny rozwój, który ma mi przynieść obfitość, być może pieniądze, finanse. Mm.
No i tutaj też jest ważna ta rekompensata i wytrwałość, czyli to być może jest jakiś czas, w którym w końcu możecie postawić na siebie z jakiegoś powodu. Być może wcześniej właśnie były jakieś obowiązki rodzinne albo inne związane z relacjami, które wymagały od Was odstawienia pewne sprawy, pewne swoje sprawy na, na drugi plan. A tutaj tak jakbyście z ogromną fascynacją, chęcią, ciekawością podejmowali się nowych działań i możliwe, że w związku z tym macie wątpliwości. Bardzo możliwe, że musicie tutaj podjąć decyzję o tym, żeby zostawić swoje sprawy relacyjne, miłosne, emocjonalne, mm, najbliższe, gdzieś tam bardziej z tyłu, bo teraz może czujecie właśnie, że to jest ten moment, żeby zająć się sobą, pasją, czymkolwiek. Tak mi się to pokazuje, moi drodzy. No dobrze, to zobaczmy w takim razie, co jest u Was w kwestiach miłosnych, drogie wodniki, na ten tydzień. Dwu, dwu, dwa tygodnie, tfu, tfu, szósty, dziewiętnasty. Mamy wieżę, rydwan po raz drugi już. Mamy wisielca, dwójka mieczy i sąd. No tak, jakby to miało sens, to co powiedziałam przed chwilą przy energiach ogólnych. Rycerz kielichów na spodzie. Najpierw nawiążę do tego, co powiedziałam w, w tym głównym, w tej głównej części, dlatego że rzeczywiście u wielu z Was następuje sytuacja, w której sprawy, a raczej rozwój spraw emocjonalnych, miłosnych, relacyjnych trochę zawisa w czasie i przestrzeni. Czyli to, co um, mogłoby ruszyć do przodu, jest i zostaje zawieszone ze względu właśnie na tą decyzję, którą musicie podjąć w dwójce mieczy i ją podejmujecie zgodnie ze swoim sercem. Decyzję mamy też w sądzie ostatecznym. Jakąś macie bardzo dużą decyzję. Mam trochę wrażenie, że właśnie zostawiacie sprawy relacyjne z tyłu i trochę zastanawiacie się, czy wasza relacja przez to przebrnie, przejdzie, wytrzyma. Czy wasz partner zaakceptuje to, że teraz skupiacie się na sobie.
Co oczywiście dla wielu związków może być wieżą, ale ta wieża nie musi być w tym kontekście akurat przy tych kartach negatywna. To może być taki moment, w którym zdajecie sobie z czegoś nagle sprawę, że owszem, relacja relacją, że to jest ważny aspekt, który udało się zbudować, ale czegoś Wam brakuje w życiu i, i stąd jest to skupienie właśnie na swoich potrzebach. Tylko tak jakbyście się obawiali, to są te Wasze wątpliwości, czy jak ja zostawię relację z tyłu, to czy to nie będzie jakiś obszar, który zostanie niezaopiekowany, czy to się w jakiś sposób nie rozejdzie. To jest jedna historia. Druga historia, moi drodzy, jest taka, że ktoś być może wraca bądź przychodzi do waszego życia z przytupem, ale wy macie wątpliwości. Mamy komunikację emocjonalną w Rycerzu Kielichów, mamy wieżę, która jest trochę takim szokiem, bo nagle szybko się pewne rzeczy i sprawy zaczynają tutaj rozwijać. Uważam, że to jest osoba, którą znacie, bo też mamy sąd, który mówi o pojednaniu, powrotach z przeszłości. Ale wy macie tutaj potężne wątpliwości i też bierzecie sprawy pod lupę i będziecie w tym wisielcu bardzo mocno analizować, czy w ogóle jest to sprawa, no też podejmowanie decyzji, której chcecie się poświęcić. Dlatego, że macie duże też parcie na swoją niezależność i macie też jakiś moment w życiu, który mm, coś Was wzywa tutaj mocno do zajęcia się, coś zupełnie innego niż relacje. Cokolwiek dla Was tutaj jest pasjonujące, ciekawe, być może jakaś szkoła, być może jakiś rozwój własnych spraw zawodowych, ale macie wątpliwość. Zobaczmy jeszcze, co nam powiedzą karty wyroczni, bo ja tak się już rozgadałam o tych sprawach miłosnych, a przecież nie wyciągnęłam jeszcze kart. Tutaj mamy świadomość, słuchajcie. Świadomość. Zobaczmy jeszcze anioły. Romantyczne anioły dla Was. Wybaczanie i e, uczenie się.
Kiedy odpuszczasz i uzdrawiasz przeszłość yy, i doświadczasz więcej miłości w swoim obecnym życiu. Przede wszystkim mam wrażenie, że to jest informacja dla osób, do których właśnie ktoś wraca, jak macie jakąś wątpliwość i są tutaj jakieś niepozamykane jeszcze tematy. Ale też yy, wybaczanie i uczenie się dotyczy też również zarazem tych osób, które zastanawiają się, czy ich związek wytrzyma to, że oni, że wy, przepraszam, przekierujecie swoją uwagę na coś innego. I tu jest trochę o odpuszczaniu. O odpuszczaniu, um, co prawda do karty kontroli mamy, mamy inną kartę mówiącą o potrzebie kontrolowania pewnych sytuacji. Ale być może z jakiejś przeszłości macie wzorzec albo schemat, który powoduje, że obawiacie się tej sytuacji. Czyli w przeszłości mogło się wydarzyć coś takiego, że w momencie, kiedy odpuściliście jakąś sytuację albo skupiliście się na sobie, wasza relacja w jakiś sposób e, się zakończyła, przerwała, wasz partner uznał, czy partnerka, że się nią nie zajmujecie i że to już jest koniec i że nie ma nic. I może jeszcze te przekonania z przeszłości idą. Wy tu jesteście czegoś bardzo świadomi. Myślę, że jesteście świadomi e, tych procesów, z którymi się e, zmagacie. Zobaczmy, jakie rady ma dla Was, mają dla Was karty aniołów. E, tu jest naprawa, uzdrowienie, spokojne rozwiązanie, też takie pokojowe rozwiązanie i e, patrz na znaki, obserwuj znaki, znaki, sygnały, wszelkie znaki od góry. To jest przede wszystkim też wieża, czyli boska interwencja, ale to jest też sąd, czyli ten na takiej standardowej karcie boski, wiecie, anioł, który też daje Wam znać. Ta energia będzie w jakiś sposób dawać Wam znać, w jakim macie podążać kierunku. Tu jest możliwość przede wszystkim, żebyście zadbali o siebie, o swój spokój, o swoją wewnętrzną spójność. Myślę, że będziecie wiedzieć, jaką decyzję podjąć w odpowiednim momencie, bo tutaj e, karty sugerują, że jest możliwość znalezienia rozwiązania satysfakcjonującego dla wszystkich, co najmniej wnoszącego spokój mm, w sercach wszystkich. Tylko też zwróćcie uwagę na te sygnały, które będą się u Was pojawiać. Zwróćcie uwagę na mm, okoliczności. Mówiłam o tym przerydwanie z jakiegoś powodu, które się dzieją, też będą Was naprowadzać. Mam wrażenie, że ten rydwan to jest w ogóle z zewnątrz jakiś, nie wiem, tak jakby to w ogóle nie było wasze, tylko jakby ten rydwan Wam wjeżdżał i Coś Wam tu w tym życiu albo wskazywał, albo odpowiednio, yy, może manipulował okolicznościami, to nie, ale wywoływał okoliczności, które Was naprowadzą. Yy, trochę zazwyczaj takie mam uczucia przy kole fortuny, ale z jakiegoś powodu wiem, że, wiem, że karta rydwanu nie ma takiego znaczenia, ale z jakiegoś powodu mam naprawdę takie uczucie, patrząc na tą kartę. Patrzymy, co u Was w pracy, moi drodzy. Paź buław. Dziesiątka mieczy. Rycerz buław. Piątka kielichów. Ósemka denarów. Na spodzie mamy siódemkę buław. Ok, kochani. Przede wszystkim energia się pojawia <clears throat> w postaci... Albo nie będziecie mieć siły się bronić przed czymś i po prostu pewne rzeczy będą działy się samoistnie, albo karty mi wskazują, że macie teraz tendencję do pozwalania innym wchodzenia sobie na głowę. Ale bardziej widzę tutaj zmęczenie. I może przez to zmęczenie właśnie, yy, wiecie, jak ludzie są zmęczeni w pracy, to czasami inni czują to na poziomie takim nawet podświadomym i energetycznym i zaczynają ludziom wchodzić na głowę i, i trochę tak to widzę u Was. Szczególnie, że się pojawia dziesiątka mieczy. Tu mi się pojawiają energie buławowe, jakichś osób być może młodszych. Rycerz buław, paź buław. To są osoby, które reprezentują oczywiście trygon ognia, ale to są też osoby, które są niezwykle raptowne, nagłe, przynoszą dużo kreatywności, to prawda, ale potrafią też wnieść dosyć sporo chaosu. Mam trochę wrażenie, że wy jesteście przebodźcowani przez te dwa tygodnie nadchodzące i czy będziecie przebodźcowani. I to przebodźcowanie powoduje, że nawet nie to, że was to frustruje i irytuje, tylko nie macie siły na tą energię.
I jeśli tutaj pojawi się ktoś z nowymi pomysłami, z nowymi jakimiś impulsami, takimi nowy projekt, no już idziemy do przodu, werwa, werwa, to wy jesteście jak taki balonik ze spuszczonym powietrzem. I myślę sobie, że was to nie musi koniecznie frustrować, ale ich to będzie frustrować. Więc yy, mamy też piątkę kielichów. Ta piątka kielichów Ta piątka kielichów mówi o tym, że potrafimy wykorzystać moment mm, sytuacji, kiedy jesteśmy właśnie niżej energetycznie, niż byśmy sobie życzyli. Czyli potrafimy dobrze wykorzystać moment, kiedy nie mamy siły. Mamy dla siebie dużo więcej wyrozumiałości, zrozumienia i trochę mam takie wrażenie, że wy jesteście w tej wyrozumiałości dla siebie. Ale otoczenie tego nie toleruje. Z jakiegoś powodu macie teraz gorszą kondycję. I to się też będzie przekładało u Was na jakość pracy, która niestety spadnie, bądź też na ilość zlecanych Wam zadań, bo w Waszym otoczeniu też osoby, z którymi pracujecie, być może, nie wiem, jesteście w jakichś zespołach, a może po prostu macie własną działalność, ale będzie zauważalny u Was ten spadek, ten balonik bez powietrza i to się będzie przekładało na ilość zadań, które będziecie dostawać albo które będą do Was spływać. Ktoś albo nie będzie chciał Was obarczać, albo będzie widział, że wykonujecie pewną pracę niedokładnie, niedobrze, moglibyście lepiej, więc zacznie też trochę więcej przekazywać innym osobom, szczególnie jeśli macie jakieś tam swoje działalności i swoje firmy, to może być po prostu tak, że będzie taki okres mniejszego zadowolenia z tego, co dajecie swoim klientom. Tak jakby oni spodziewali się więcej, lepiej, mocniej, silniej, z przytupem. A wy to tak nie bardzo mi się pokazujecie. Także, drogie wodniki, może czas pomyśleć o urlopie, o jakiejś przerwie. Wiem, nie każdy może. Um, czekajcie, zobaczmy, co jeszcze nam pokażą karty wyroczni.
Prosperity leży, jest tuż przed Wami. Czyli tak jakby to był, no dziesiątka mieczy też zawsze jest taką kartą, przy której ja czasami mówię, już gorzej być nie może. Już jest tylko z górki. Po dziesiątce mieczy już nie ma żadnej gorszej karty, więc to już jest taki punkt kulminacyjny. I tak jakby karty też wskazywały, że to jest spadek, który albo jest tymczasowy, albo już jesteście na końcu pewnej trudnej drogi. Zobaczmy, jakie jeszcze dla Was rady, moi drodzy. Duch żyrafy. Zobacz większy obraz. Zobacz większy obraz, czyli e, jeśli macie pewnego rodzaju kryzys, jesteście, nie wiem, w jakimś takiej fazie wypalenia, zastanawiacie się, czy to wszystko ma sens, że może nie. Karta Was zachęca do tego, żebyście spojrzeli na większy, mm, szerszą perspektywę. Po prostu. Żebyście nie zawężali tych zadań, tej pracy do tego, co tylko Was dotyczy, czy Wy robicie. Tylko żebyście zobaczyli na przykład, jak to wpływa na innych, jak to wpływa na świat, jak to w szerszej perspektywie też wpływa na Wasze życie. Może tam coś jest ważnego. No i mamy duch pawia. Pozwól temu zabłysnąć. Pozwól temu zabłysnąć i zwróćcie uwagę, że tutaj jest w środku błyszczące serce tego pawia. Paw jest nie tylko dumnym ptakiem, ale jest królewskim ptakiem i stąd mamy też koronę. I karta Was zachęca do tego, żebyście pozwolili też swoim emocjom przemówić i żebyście pozwolili swojemu sercu też powiedzieć, w, w którym kierunku iść, co w zasadzie robić, czyli kierować się swoimi emocjami, swoimi uczuciami w kontekście rozwiązania tego problemu. Może jesteście w niewłaściwym miejscu, może jesteście w niewłaściwym otoczeniu, może robicie nie do końca rzeczy i sprawy spójne z waszym sercem, waszym poczuciem spełnienia, szczęścia, jakkolwiek to zwał. I może dlatego karta Was tutaj zachęca do tego, żebyście pozwolili sobie zabłysnąć poprzez rozpoznanie też swoich potrzeb, tego, kim naprawdę jesteście, co sobą reprezentujecie, ale może nie możecie zabłysnąć w tych okolicznościach. Może te okoliczności wymagają jakiejś zmiany.
I mamy ducha niedźwiedzia brązowego. Pozwól sobie na, czy raczej weź wolne, tak? Weź wolne, odpuść, um, take time out, możemy to z angielskiego na różny sposób tłumaczyć, ale chodzi o to, żeby, żeby trochę się zdystansować i oderwać od tego, co robicie. Tak jak powiedziałam wcześniej, moim zdaniem przydałby się Wam odpoczynek i urlop. Nawet jeśli miałoby być to dwa dni, wyjazd jakiś weekendowy, um, musicie definitywnie naładować gdzieś w jakiś sposób baterię. Czymkolwiek dla Was ładowanie baterii jest. Hmm? No dobrze. Drogie wodniki, dziękuję Wam bardzo za bycie, za słuchanie. To wszystko, co mam dla Was w tym czytaniu. Mam nadzieję, że z większością rezonowało. Jeśli nie, to znajdziecie informacje w opisie filmu przy zasadach ogólnych, co robić, jeśli nie rezonuje. E, przypominam też, tam są opisy kart i można zamówić prywatne czytanie. Dziękuję Wam z całego serca. E, niech się dzieje, niech się darzy. Wszystkiego dobrego, kochani. My się widzimy za chwilkę w kolejnej serii filmów relacyjnych i patrzymy na to, co w relacjach, co w miłości. A dziś już Wam życzę cudownego wieczoru i do zobaczenia.